Witam w kolejnym filmiku. Stwierdziłam, że nagram w ten sposób, dlatego że tam siedzi gibon i może mi się uda go zbliżyć. A może jeszcze zacznie skakać? Kaczki hałasują, są kaczki, łabędzie. A w takiej pięknej, kojącej scenerii, może o, pokażę, kaczka płynie. Kaczki płyną. Więc gibon sobie tam coś szuka, zbieram. One fajnie skaczą tutaj po tych drzewach. Potrafią z jednego odległego drzewa na drugie. O, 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 o! Czy ja coś uchwyciłam? Coś tam się zaczęło dziać. Chciałabym w tej pięknej scenerii opowiedzieć o takich trzech zapachach, gdzie wyczuwam parę, a nawet może trzech, czterech. Mam nadzieję, że mi tylko telefon nie wpadnie zaraz do wody tutaj. Pary.